Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś jest poniedziałek. Mam tutaj taki całkiem spory miks drapek i zobaczę, ile uda mi się z tego wydrapać, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał za długo. A mam tutaj oprócz tych jeszcze jakieś linie, krzyżówki. Nadrapane są już, no ale zobaczymy, ile to czasowo mi zejdzie. I co oprócz tego? Oprócz tego, no właśnie, nie mam żadnego pewniaczka nawet w tych liniach, no ale drapałam sobie już małą krzyżówkę, to tutaj mam 4 słówka, jest 6 zł, to będzie na wymiankę, za to mogę już wziąć sobie dwie małe krzyżówki, więc dla mnie całkowitego zera już nie będzie. I oprócz tego wzięłam sobie jeszcze jeden kupon tutaj Keno, sprawdzę, co tutaj jest i no z moim szczęściem to pewnie niewiele, ale chciałam zobaczyć. I tutaj mam obok liczby. Nie wiem, jak to zrobić, żeby się zmieściło teraz. Ok, mam tylko jeden taki kupon. Mam nadzieję, że widać, to sobie szybko sprawdzę. I tak. Oj, no dobra. 10:46, tak, to jest to losowanie. No i już patrzę, o, tutaj się zaczynają liczby 3, 4, 9, 11, a moja najmniejsza to jest 16, więc aż tutaj, no a 16 jest. Potem 27, no mam ją. 31 nie mam, 34 nie ma, 35 nie ma, 40 nie mam, potem mam 42, 3 nie ma, 56 nie mam, 61 i 69, czyli tutaj 2 to za mało, więc no szybkie keno, nic tu się nie zadziało. Oj, coś popsułam w widoku. No ale często mi się właśnie zdarzało, że mam 0 w tym keno i dostaję jakąś kasę za brak jakiejkolwiek liczby. Dobra, to idzie sobie do kosza i już teraz drapeczki. Na początek niech będzie ekstra linia z numerem 5. To jest już czwarte podejście. Miałam 8, 7, 6, teraz piątka, no ale nie wiem, czy tutaj się coś zapowiada, czy nie. Trochę Wam powiększę i sprawdzamy dalej. Ok, tutaj leżak był już wydrapany, a kolejne symbole to łódź i korona. Tak, łódź jest tutaj. Łódź i korona.
Łódź i korona. Ok. Czy coś jeszcze? No dobra, no to kolejne to serce i popcorn. Serce i popcorn. Popcorn jest tu. Serca nie widać, ani więcej popcornów. No to dalej rolki i okulary. Rolki, okulary są tutaj. Rolki. No dobra, to chyba wszystko. To tylko 3 do końca. Teraz arbuz. Tutaj balony, krab, coś. To jest arbuz. Dalej arbuzy. Są arbuzy. Przedostatni symbol to motyl. Motyla nie miałam, więc chyba nie miałam. Motyl i biedronka niech będzie, żeby już nie przedłużać. A jeszcze był arbuz. Dobra. Motyl i biedronka. No tak, tutaj te biedronki. No ale kolejny pustak pod rząd. Wszystko od 5 do 8 przegrane w tych liniach. Ale ja się chyba pomyliłam. Ja się pomyliłam i nawet nie wiem, co to znaczy. Patrzcie, ja się tak pomyliłam, że ja miałam linię i nie ten. Dobra, nie patrzcie mi tu na kontrolne. <laughs> Ale jaja. Kiedy ja to trafiłam? Nawet nie wiem. <laughs> Dobra. No już tego nie cofnę, mam linię, no to super, że się doczekałam czegoś i tak w ogóle niespodziewanie. No to zobaczymy, co jest pod tą jedną linią. Jeszcze powiększam. Normalnie szok. Tutaj jest... What? Co? Jest szok większy, niż bym kiedykolwiek się spodziewała. No dobra, bo ja nigdy nie miałam takich kontrolnych. I jeszcze przegapić taką piękną wygraną. Nigdy nie miałam w tych nowych liniach stówy, a nawet w tych starych tylko raz mi się trafiło. Piąteczka.
No to nieźle. Okej, to teraz sorry, <laughs> ale muszę sprawdzić, co ja pominęłam i kiedy przegapiłam moją linię. To był rower, kwiat, korona, kości. No tak. Dowaliłam tą koronę, a w ogóle nie zwróciłam uwagi, że to już linia. Jest stówa. Kontrolne L. No to ładnie. Okej, czyli już nie jest na pusto zdecydowanie. Jest stówka, bardzo się cieszę. I tym <laughs> bardziej, że jestem taka gapa i przegapić coś takiego. No dobra, mam teraz <laughs> krzyżówkę, w której też pewnie coś przegapię, albo już przegapiłam. I tutaj tak, w bonusie jest kasjer. Numer 3, stara krzyżówa jeszcze, zostawiłam tylko 3 gwiazdki. I dobra, <laughs> teraz już w pełnym skupieniu, nie wiem, po co Wam to powiększyłam. Emocje. I tak, sprawdzam kolejną literkę, to jest Y, no tutaj nie, tutaj brakuje mi tylko R. Y. Ok. Jeszcze zwalę na to, że akurat jak zaczęłam nagrywać, patrzę, że mi jakieś wiadomości tutaj przychodzą i mnie rozpraszają, więc nie drapałam w pełnym skupieniu, <laughs> tylko zerkałam. No dobra, teraz już jestem skupiona. I tak, szukam dalej tych Y-ów. Okej, Y. No to dalej. A w tej paczce już dostałam tyle tych starych krzyżówek i nic jeszcze nie trafiłam, więc poprosiłam o kolejną starą. Teraz H. O, tutaj H mi daje hol. To jest pierwsze. Tutaj jeszcze H wpada. Ok. I tu. No dobra. I ostatnia literka. Czy to będzie R, które potrzebuję? Nie. To jest F. Niestety. A F. No tutaj jest figura. Figiel. Figiel, ale to jest dopiero drugie słówko. F.
No dobra, chyba nie ma. Tutaj sofa będzie. Ale to jest dopiero pierwsze. Tutaj fuzja, to jest drugie. Tutaj miałam jeszcze i. Tak powiem Wam, że jednak nie jestem wcale skupiona, <laughs> ale drapię dalej. Jeszcze ostatnie, tutaj F. No ale wygląda na to, że znowu pustaka przyniosłam już. Oj, nie pamiętam ile. Na pewno miałam jedynkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę i coś tam jeszcze. No dobra, mogę sprawdzić jedynie mnożnik. A w bonusie nie chcieli mi dać 7 dych. No a kontrolne, <laughs> chyba że znowu mnie zaskoczą. Nie, tutaj jakiś Y. Ok, czyli to jest pustaczek naprawdę. No, ale fajnie się czasem zaskoczyć, jak się myśli, że jest pustak, a jednak nie. No dobra, to niech te super linie teraz z numerem 48, bo tutaj niewiele zostało do wydrapania. Więc zobaczymy, czy się mieszczę. Ok, no to sprawdzam dalej. Teraz co? Cytryna i coś jeszcze wezmę. I klucz. Klucz jest. Cytryna i klucz. Dalej krab i popcorn. Tutaj krab. Krab i popcorn. Ok. Parasol i słoń. Słoń. Jest słoń! Nie przegapiłam go tym razem. Hurra! Klucz był tutaj słoń, rower i okulary. Rower, okulary jest wygrana numer 48. Nawet się nie spodziewałam. Dobra, słoń i parasol. Jeszcze tutaj słoń. Dalej, kolejny symbol, albo dwa. Kwiatek i rolki. Kwiatek i rolki. Rolki. I ostatnie, no to są lody. Lody.
Jeszcze tutaj lody. Dobra, wyczyszczę to na chwilkę. Oj. Ok, czyli co? Co my tutaj mamy? Czy coś jeszcze mogłam pominąć? Dzwon, podkowa, wiatrak, motyl, serce. Pewnie i tak nie znajdę. No dobra, ale jest ta jedna linia. Tutaj fajnie, że jest. I co tutaj się kryje? Sprawdzamy. Tyryryry, jest piąteczka. Fajnie, że jest zwrocik jeszcze. No i ładnie. Wygrana. To co teraz drapiemy? No może tą owocową eksplozję, bo tutaj już chyba nic nie będzie, dlatego tak dużo naddrapałam. Mam z numerem 11, tylko 5 owoców, no ale tak słabo strasznie tutaj. No to sprawdzamy. Kolejny owoc to jest ananas. Ananas jest tu i tu. Ananas. No dobra, to dalej. Brzoskwinia. No dobra, to tyle. A, tak w ogóle chciałam coś sprawdzić jeszcze. Mam trochę inny drapak i sobie wytestuję, co ja tutaj stworzyłam. Borówka. Nawet spoko. Borówka. Ok. Co dalej? Banany. Banany są tu. Tutaj piszczę. Ok. I ostatni chyba już. Co tutaj jest? Jest awokado. No dobra, tu widzę je. Awokado. No ale tak słabiutko strasznie tutaj. Chyba nawet nie pominęłam. No dobra, nie przedłużam, sprawdzam kontrolne i WG, czyli pustaczek. Pustaczek, gdzie są moje pustaki? No właśnie, tutaj ta krzyżówka tylko. No i co teraz? Bo już widzę, że już długo ten odcinek trwa. No to może w tym wypadku zostawię sobie te na później. A teraz jeszcze mam wiśniową jedną.
I dogram Wam ten drugi odcinek. Powiem, że nie wszyscy mają tyle czasu, żeby oglądać takie długie odcinki. No to będą dwie części. I mam ostatnią, chociaż nie wiem, ile tu jest w paczce. To jest numer 50. I tak, tu muszę znaleźć siódemkę tylko. A co mam? Mam truskawkę. Nie powiększyłam, ale chyba widać. Dalej jest cytryna, winogrono, śliwka, biedronka, słońce, awokado. Coś tak dziwnie szoruje, chyba nie będę tym drapać. Tutaj arbuz, banan i na koniec jest motylek. No a więc tutaj siódemki nie było. Oj, jakie dziwne. Dobra, no to tak. Na kolejną część mam jeszcze 5 zdrapeczek, więc zakończę tutaj pustaczki. To była ta krzyżówka stara, owocówka i wiśniówka. Pustaki. A moje wygrane, w zasadzie nie ma ich dużo, ale są fajne. No tutaj jest zwrocik, ale miłe zaskoczenie, bo dostałam z drugiej strony i nie spodziewałam się tutaj nawet zwrotu. To jest ta piąteczka. Do tego dorzucam tą moją krzyżówkę, której nie widzieliście, ale mam tutaj 6 złotych. I perełką, którą tak po prostu, jak ja mogłam to przegapić. No i nawet, no L, niesamowite. Ale super się tak czasem pomylić, to normalnie nastrój od razu lepszy. Fajna wygrana. Nie miałam takiej w ekstraliniach. No i tak, tu już mam coś na wymiankę, a w drugiej części, no nie wiadomo jak będzie, może nic nie być, więc super, że tutaj już coś jest. A ja Wam dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego popołudnia, wieczoru i do zobaczenia następnym razem, albo w tej drugiej części, jeżeli ją zdążę dzisiaj jeszcze dograć i wrzucić. No to tyle. Buziaki, pa pa!